Pomysł sklepiku wziął się w ogóle stąd, że mamy tradycję. Była kawiarenka, kiedyś był sklepik, potem został zlikwidowany. W tej chwili dzieci i rodzice dopominali się, można powiedzieć, o to, aby taki sklepik się pojawił w szkole. Okoliczności nam sprzyjały, podczas wakacji dokonaliśmy remontu i właśnie od 16 sklepik działa dzięki inicjatywie zarówno rodziców, dzieci, jak i nas, dyrekcji szkoły.
Ponieważ nasza szkoła stara się o certyfikat szkoły promującej zdrowie, to asortyment w szkolnym sklepiku jest zgodny z przepisami stanowiącymi o tym, co może być sprzedawane w sklepiku, no i też zgodne z tym, żeby to było zdrowe dla dzieci.